Przewielebni ojcowie z ojcem generałem na czele, szanowni przedstawiciele władz świeckich, i tu całe pozdrowienia kieruję na ręce pani poseł, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, drodzy czciciele błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Wspominamy dziś błogosławionego księdza Jerzego, jednego z duchownych niezłomnych. Wczoraj po raz pierwszy w naszej ojczyźnie obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych. Było ich wielu. Na przykład ksiądz Niedzielak, ksiądz Suchowolec, ksiądz Kotlarz i wielu, wielu innych. A pewnie i tacy, o których nawet pamięć nie ocalała. Ze zdumieniem przeczytałem ostatnio, że w pierwszych latach po zakończeniu II wojny światowej aresztowano 200 duchownych. Niektórzy z nich spędzili w więzieniach po kilka lat. Zarzucano im wrogość wobec władzy ludowej, ale tak naprawdę zarzut był jeden: głoszenie Słowa Bożego i wierność Kościołowi. Wspominamy dzisiaj te lata, pamiętając o tamtych wydarzeniach i o tamtej historii, ale też dziękując za te postacie, bo myślę, że każdy z nich nas czegoś nauczył i ksiądz Jerzy Popiełuszko nas sporo nauczył. Pozwolił nam przez swoje słowa, przez swoją postawę, przez hart ducha pokojowo przejść przez trudny czas transformacji. Ale moi drodzy, najpierw pochylmy się nad dzisiejszą liturgią słowa, bardzo pouczającą. To jest piękna nauka o tym, że zawsze trzeba się modlić i nie zniechęcać się, i że prawdziwa modlitwa jest ściśle związana z konkretnym życiem i z wiarą. Ewangelista Łukasz już w pierwszym zdaniu wskazuje wyraźnie, że intencją Jezusowej przypowieści o wdowie i niegodziwym sędzi, którą czytamy w dzisiejszej liturgii, jest nauka o wytrwałej modlitwie. Oto w pewnym mieście żył sędzia, który dwukrotnie został określony jako ten, który nie bał się Boga i nie liczył się z ludźmi. Straszna charakterystyka. Jest to więc człowiek wysoko postawiony w hierarchii społecznej i tak pewny siebie i swojej pozycji, że nie obchodzi go ani Bóg, ani bliźni. Jest to tym bardziej bolesne, że jako sędzia był on zobowiązany z samego urzędu, aby promować sprawiedliwość, troszczyć się o ludzi pokrzywdzonych, o tych, którzy sami nie mogą zatroszczyć się o siebie i nie potrafią się bronić. On miał wspomagać łaknących i pragnących sprawiedliwości. I w tym samym mieście mieszka pewna wdowa, która doznaje krzywdy od swego przeciwnika i przychodzi z prośbą do wspomnianego sędziego. Moi drodzy, w Piśmie Świętym często podkreśla się, że wdowy oraz sieroty i cudzoziemcy to kategoria osób szczególnie pokrzywdzonych, wyzyskiwanych prawie na marginesie społecznym, dlatego sam Bóg często na kartach Biblii ujmuje się za nimi i staje w ich obronie. Ta wdowa jednak się nie poddaje. Ona wie, że jedyne, co może zrobić, to prosić, nieustannie prosić. Inną ilustracją skuteczności modlitwy i postawy niezniechęcania się jest opis walki Izraelitów z Amalekitami w Refidim, opisany w Księdze Wyjścia. Usłyszeliśmy o nim dzisiaj w pierwszym czytaniu. Podczas gdy na równinie Jozue na czele Izraelitów zmaga się z wojskami przeciwnika, Mojżesz staje na szczycie góry z laską Boga w ręku i wznosi modlitwę do Boga. Mojżesz był już człowiekiem w podeszłym wieku. Można odnieść wrażenie, że Mojżesz stojący na górze z podniesionymi rękami odgrywa najważniejszą rolę. Od podniesionych rąk Mojżesza zależały tak naprawdę losy bitwy. Czytamy, że jak długo Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, Izrael miał przewagę. Gdy zaś je opuszczał, bo był zmęczony. Miał przewagę Amalekita. Ponieważ bitwa się przedłużała, ramiona Mojżesza słabły. Ale nawet wtedy trzeba było znaleźć sposób, aby one ciągle były wzniesione w geście modlitwy i prośby. I wówczas pojawia się Aaron i Hur, którzy podtrzymują ręce Mojżesza. Moi drodzy, to piękny obraz, który pokazuje, że w życiu potrzeba modlitwy, ale potrzeba też działania, czynu. Mojżesz nie zwyciężył samą modlitwą. Potrzebował wojska, dobrze wyszkolonego i odważnego. Ale samo wojsko, nawet najlepiej wyszkolone, również nie pokonałoby przeciwnika. Potrzebowało Mojżesza, który wznosił ręce do Boga i prosił o błogosławieństwo. To piękny obraz, który pokazuje, że w życiu potrzeba głębokiej modlitwy, intensywnej, cierpliwej, ale też modlitwa powinna być połączona z czynem, z działalnością.
Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, przykładem człowieka, który potrafił się żarliwie modlić, ale też był człowiekiem czynu, aktywności, był ksiądz Jerzy Popiełuszko. Dziś błogosławiony, a mamy nadzieję, że również za jakiś czas kanonizowany. Ksiądz Jerzy w stanie wojennym, powtarzając nieustannie słowa świętego Pawła, przecież to nie były jego słowa i to nie była jego mądrość. Zresztą w jego homiliach niewiele było jego mądrości. On odwoływał się do słów Pisma Świętego i ludziom przypominał naukę samego Pana Jezusa, czyniąc ją niezwykle realną. Powtarzał słowa świętego Pawła: zło dobrem zwyciężam. Myślę, że tymi słowami, i wielu to mówił, chronił nas przed odwetem i rozlewem krwi. Zapewne nie był on jedyny, ale jego głos był słyszany i słuchany w całej Polsce, a myślę, że też poza jej granicami. Dlatego był tak niebezpieczny. Czym bardziej zagłuszano jego wystąpienia, przecież nawet utrudniano dojazd na mszę i spotkania z nim. Komunikacja miejska stawała specjalnie, żeby tylko ludzie nie dotarli na spotkanie z księdzem Jerzym. Ale czym bardziej piętrzono przeszkody, tym więcej ludzi pojawiało się na spotkaniach z nim i tym bardziej jego słowa docierały dalej i stawały się coraz ważniejsze. Może zabrzmi to dziwnie, ale kiedy spojrzymy na homilię księdza Jerzego Popiełuszki, to musimy stwierdzić, że one nie były oryginalne. Nie było w nich fajerwerków czy jakichś wyszukanych konstrukcji retorycznych. One były proste, wygłaszane powoli i ze skupieniem. Moi drodzy, jednak nawet dziś po latach, gdy ja słucham tych homilii, a można je odnaleźć bez problemu w internecie, przechodzą mnie ciarki po plecach. Dlaczego? Ponieważ głosił w nich naukę ewangeliczną, prostą, pełną miłości, zaufania do Pana Boga, pełną prawdy, bez żadnych ludzkich, niepotrzebnych spekulacji. Głosił naukę bezkompromisową, zmuszającą do zmiany myślenia, a jednocześnie pełną szacunku dla drugiego człowieka, dla ludzi, dla wolności, która jest w nas. Głosił ją nie abstrakcyjnie, w sposób wyizolowany od realiów życia, ale w konkretnym kontekście społecznym, politycznym, kulturowym, bo tam żyli jego słuchacze i on żył w tym kontekście.
Głosił swoje słowo w polskim jakże dramatycznym, tu i teraz. Do tego potrzeba było odwagi, aż po gotowość na męczeństwo, na którą stać było nielicznych. Innym słowom świętego Pawła również nadał bardzo konkretne znaczenie. Jeden drugiego ciężary noście. I kiedy jego przyjaciele, ale też ludzie, których nie znał, w czasie stanu wojennego zostali internowani, to osobiście im pomagał. Pomagał wszystkim prześladowanym w stanie wojennym. I uświadamiał, że to od człowieka zależy, co tworzy, dobro czy zło. I to od człowieka zależy, jak odpowie na zło, złem czy dobrem. Jeśli człowiek na zło odpowiada złem, powiększa jeszcze dramat tego świata. Od człowieka zależy, czy ze zła wyprowadzi dobro. Bo ze zła nawet dobro można wyprowadzić. Taką moc ma sam Bóg. Mówił, że ponieważ człowiek ma taką wolność i ma w sobie taką moc, że gdy zrozumie te słowa, uderzony nie uderzy, okłamywany nie okłamie, a zdradzany nie zdradzi. Wydobywanie dobra spod powierzchni zła, które jest w każdym człowieku, to jest też podstawa okazywania miłosierdzia drugiemu człowiekowi. Moi drodzy, o tej wielkiej zdolności wydobywania dobra z każdego człowieka i w każdej sytuacji mówiono nad grobem świętej pamięci błogosławionego księdza Jerzego w 1988 roku. I wówczas usłyszeliśmy znamienne słowa. Przytoczę je dosłownie. Dzięki tej niezwykłej zdolności człowiek pośród tysięcy niesprawiedliwych może pojawić się jeden sprawiedliwy. Pośród tysięcy kłamców może pojawić się jeden prawdomówny. A w samym środku Oświęcimia może pojawić się ojciec Maksymilian. I ksiądz Jerzy odkrył przed nami tę niezwykłą moc człowieka. Odkryciem swoim trafił on w istotę polskich potrzeb. Odpowiedzią na politykę, która nie ma względu na moralność, mogła być jedynie moralność, która nie ma względu na politykę. Ksiądz Jerzy był głuchy i ślepy na dobre rady ludzi tamtego czasu i na dobre rady polityków tamtego czasu. Ale jego ślepota okazała się niezwykłą dalekowzrocznością.
Tak mówił nad grobem księdza Jerzego ksiądz Józef Tischner. W homiliach głoszonych w stanie wojennym często odwoływał się także do nauczania dwóch wielkich postaci swojego czasu. Świętego Jana Pawła II i kardynała Stefana Wyszyńskiego. My też z wielką radością czekamy na beatyfikację prymasa tysiąclecia. Mówił swoim językiem, w swoim stylu o tym, o czym tamci dwaj mówili przez lata. O życiu w prawdzie i wolności, o godności każdego człowieka, o prawie do życia, ale też o zasadach, które powinny panować w społeczeństwie, o etyce, o moralności, o miłości bliźniego, podstawowe prawdy wiary i życia chrześcijańskiego. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, jeśli chcemy być wierni nauczaniu błogosławionego księdza Jerzego, to myślę, że trzeba nam nieustannie wracać do jego słów, do jego nauki, a przede wszystkim przyjmować te słowa jako swoje. Ktoś może powiedzieć, zmieniły się zupełnie czasy i pewnie te słowa utraciły swoją wartość. Nic bardziej mylnego, ponieważ ksiądz Jerzy odwoływał się do nauki Pana Jezusa, do mądrości ewangelicznej, ona nigdy nie traci swojej aktualności. I w każdych czasach człowiek potrzebuje wezwania do nawrócenia, potrzebuje wezwania do tego, aby mówić prawdę, aby być zwyczajnie uczciwym i wiernym Panu Bogu. Amen.